Siemanko, witam was w specjalnym.
Siema, no to.
Musisz też powiedzieć specjalnym.
Nie. Nie, zap nie zapłaciłeś mi tyle.
Myślałem. Nie? A, to, to nie.
Dobra, dawaj.
Jeszcze raz. Siemanko! Nie?
Nie.
<laughs> Siemanko, witam was w specjalnym odcinku Zgadnij Kto to. E, dzisiaj naszym zadaniem będzie tutaj odgadnąć, co mamy w specjalnej paczce. Jeżeli nie odgadnie tutaj e, Kuba tego, to niestety...
To ja, ja, ja.
To niestety tą paczkę będziemy musieli niestety, ale usunąć, squicksellować. Także no, mam nadzieję, że będziesz dobrze trafiał. Bo jak nie, oj, to się policzymy potem po tym odcinku. Będziesz za wszystko musiał oddać. <laughs> Także na czym to, na czym to polega?
W naturze.
Mamy przede wszystkim mm, sześć szans, czy pięć, jak robimy? sześć szans yy, i w międzyczasie też będzie jedna podpowiedź ode mnie.
Sześć, sześć.
Musi zgadnąć overall yy, najwyższej karty, którą otrzymamy yy, w paczce, lub yy, to może być karta inform. No chyba że to będzie jakaś wyjątkowa, wyjątkowa karta.
Muszę zgadnąć overall?
Nie, nie, nie.
No tak powiedziałeś.
Musi odgadnąć nazwisko naszej najlepszej karty, którą trafimy właśnie w tejże paczce. Także zaczynamy. Paczka za dwadzieścia pięć ka. I zobaczymy, czy będzie coś specjalnego, godnego uwagi, abyś już tutaj mógł coś odgadnąć. Ohoho! Mamo!
Lepiej, lepiej, żebym trafił?
<laughs> O Jezus Maria.
Lepiej, żebym trafił?
Nic nie mówię. Masz sześć szans, ale zadanie będzie arcytrudne.
Dobra. Aha. Okej. Okay. Dobra, tak. Pierwsze pytanie, czy on gra w B P L?
Nie gra.
Hiszpańska.
Nie gra.
Serie A?
Nie gra. Może ci podpowiem, że to jest Liga Grecka.
No.
<laughs> To jest Liga Grecka, a jego matka pochodzi z Argentyny.
Grecka z Argentyny. Nie znam klubów <laughs> greckiej ligi. No chyba Olympiakos, tak?
Tak, Olympiakos.
Ta i gra to jest grecka.
Liga Grecka.
Mhm.
I jego mama jest z Argentyny. A może ojciec?
A klub, klub, <laughs> klub trafiłem czy nie?
<laughs> Ojciec nieznany. <laughs> Tak, tak, Olympiakos.
O Boże.
Tak, Olympiakos, Liga Grecka. E, no jego matka jest z Argentyny. No i jeszcze masz dwie szanse.
Olympiakos. Nie znam zawodników z Olympiakosu.
No kurwa, ja też nie. Ja też nie.
To jest najlepsza karta?
O, nie. Myślę, że nie.
W sensie pod względem overalla?
Po, nie wiem. Mogę ci dać drugą podpowiedź, wyjątkowo. Ale to i tak ci nic nie pomoże. To jest najlepsze. I muszę go squicksellować. Czemu? No ale jeszcze nie, nie, nie poddajemy się.
Dobra, dawaj podpowiedź.
Daję podpowiedź, mimo że nie powinienem, ale już łamiemy zasady.
No.
On jest w jedenastce tygodnia, aktualnej.
Co?
Tak, tak.
W jedenastce czy tam jest więcej zawodników?
No może jest osiemnastu, ale on tam jest.
No dobra. O Boże. Nie ma szans.
Nie ma szans.
To pierwsza, pierwszą literę mi powiedz.
Na D, D.
Nie, nie ma opcji. Nie ma szans.
Niestety, ale, ale niestety przegrywamy.
Co to był za zawodnik?
Zobacz, zobacz, kto to był. Dominguez.
O Boże.
Kurde, no. Niestety quickselujemy. Dzięki, dzięki stary, super.
No, dobra.
Ja pierdzielę.
Te dziesięć tysięcy, nie?
Weź się lepiej stary popraw następnych tych, bo... Bo masakra, no jest aż mi przykro.
Dobra, okej.
Z wielkim bólem, ale quickselluję po prostu, no ale to było <laughs> mega trudne do zgadnięcia.
O Boże.
No dobra, kolejna paczka. Zobaczymy, jaki tutaj będzie overall najwyższy, jaka karta będzie najciekawsza, abyś mógł ją zgadnąć.
Mhm.
I mam nadzieję, że nie będzie QUICKSELLA. I wybierzmy. No dobra.
Najwyższy overall weź.
Najwyższy overall, oczywiście.
Tak? Okej. Już?
Tak jest.
Dobra. Karta jest warta więcej niż QUICKSELL? To jest moje pytanie.
Mm.
Ciężko powiedzieć.
Zaraz ci powiem. A. No warta Quicksella. Warta Quicksella karta.
Super, dobra. Standardowo angielska.
Tak, angielska.
O proszę. Mm. Czy ten zawodnik gra w którymś z londyńskich klubów?
Nie. Ale dobrze kombinujesz.
Trudna sprawa. Czy ten zawodnik jest czarny?
Nie, ten zawodnik jest biały.
No, dawaj podpowiedź.
Teraz taka podpowiedź. Równie dobrze ten bramkarz może być ochroniarzem w klubach. Czyli już wiemy tak. Bramkarz, Liga Angielska i jest biały.
Czyli na pewno jest czarny.
Nie, nie, na pewno nie jest czarny.
<laughs> Na, na pewno jest mulatem.
Na pewno też nie jest mulatem.
Dobra, dobra. Czy jest z Anglii?
Nie, nie jest z Anglii.
Dobra. E, w takim wypadku, czy jest z Europy? Wiem, że raczej, raczej to mi nic nie da, ale...
Tak, z Europy, z Europy. Nawet ci powiem, że taki Benelux.
Ostatnia, nie? To jest trudne.
Tak.
No to jest...
Ale zobaczymy. No nie, aż mi się wierzyć nie chce, że jesteś tak słaby. Będę musiał ci pokazać klasę. <laughs> Powiem ci, że on gra w pierwszym składzie tej drużyny.
To mi akurat nic nie da.
Czołowej drużyny. Kurwa. <laughs>
Mignolet.
Brawo. Jaki fart z dupy.
Jezus Maria.
Nie wiem, jakim cudem to zrobiłeś, ale dobra, no ale dobra. No, paczka idzie do nas, chociaż wolałbym, żeby ta poprzednia paczka poszła do nas.
A, a tam coś było ciekawego jeszcze? Nie.
Nie, Kajhoni i Raois.
O Boże.
<laughs> Ale masakra.
Jest.
Dobra, lecimy z kolejną paczką w takim razie. Próba kolejna. Zobaczymy, jak mu pójdzie tym razem. Mam nadzieję, że o wiele lepiej, a w paczce! O, no, powiem ci.
Do zgadnięcia.
No myślę, że to jest proste, ale zobaczymy, bo tak patrzę na ciebie.
Tak.
No i to może być różnie. No dobra, lecisz. Siedem szans.
Dobra, to pierwsze pytanie standardowo. E, czy zawodnik jest więcej wart niż QUICKSELL?
Hmm. Eee, <clears throat> powiem ci tak, myślę, że minimalnie tak, minimalnie więcej jest wart.
A jest z angielskiej ligi?
Nie.
Hiszpańskiej?
Nie.
Z włoskiej?
Tak.
Aha, dobra.
Jego matka, mogę ci podpowiedzieć, jest Włoszką.
No. A, czyli Włoch, Włoch. Dobra. Mm. Czy ten zawodnik y, jest obrońcą?
Nie.
Czy zostały mi trzy, tak?
Tak.
O Boże. Czy ten zawodnik gra jakby w, e, w polu, czy y, znaczy, no, czy, czy gra um,
Tak, w polu.
w polu, tak?
Kosi, kosi trawę i tam na łące się pasie.
Włoch, Włoch.
Włoch z pola. Panie, <laughs> winogrono zbieram na boisku.
Pomocnik?
Tak, pomocnik.
Czy ten zawodnik gra w Juventusie?
Tak.
Czy to jest Andrea Pirlo?
Tak! Ło, mamo! Ho, ho. No dobrze, no dobrze. Tutaj jeszcze w paczce był Tosić i Fernandao, coś takiego.
Co tam masz jeszcze? Aha. Aha.
No powiem ci, że zaskoczyłeś mnie. Bierzemy do klubu. Dobra, lecimy z kolejną paczką w takim razie. I zobaczymy, co tym razem. Na razie dwa razy odgadłeś, raz poszło no gorzej. A tutaj mamy no ciekawą kartę.
Mhm.
Ale troszkę powiedzmy taki mniej znany zawodnik, ale w trybie Ultimate Team jak najbardziej znany.
Mhm.
I powiem, jeszcze ci powiem już na samym początku, że ja go często proponuję do składów właśnie na tej pozycji z tejże ligi. Także jeżeli oglądasz streamy, to na pewno będziesz wiedział.
Dobra. Tak, tak, o, tak, oglądam, oglądam.
<laughs> Myślę, że tutaj bez zastanowienia powinieneś już powiedzieć.
Tak, no dokładnie, wiesz, całą, całą tą jedenastkę zmienić.
<laughs> No, absolutnie, absolutnie, tak, tak.
E, no dobra. Mm. E, B P L?
Nie.
Włoska?
Nie.
Hiszpańska?
Tak jest. I moją podpowiedzią jest to, że jest, jest szybki, jego matka jest Hiszpanką.
I często go proponuję do składów, tak? Na, na tam pozycję różną.
Wiem, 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 wiem.
No nie wiem, mogę ci powiedzieć, że na imię ma Oskar. No ale to ci nie pomoże, bo ja w sumie pierwszy raz zobaczyłem, że on tak ma na imię.
No to, to mi raczej nic nie.
<laughs> Bo to się zawsze to nazwisko kojarzy, tylko i wyłącznie.
On gra w polu.
Tak, w polu, w polu.
Trzy trzy, tak? O Boże.
Tak. Dobra. Jest obrońcą.
Ramos?
Nie, jest szybkim obrońcą.
Ramos jest szybki.
Nie wiem, czy siedemdziesiąt osiem tempa jest szyb-, taki szybki, no.
Oho, teraz wyjdę.
Mając na myśli szybki, no to tutaj miałem na myśli takiego pace'a wyższego troszkę.
osiem, osiemdziesiąt coś, tak? No dobra, to... E, a, dobra. Bo nie mogę ci się zapytać, ile ma pace'a, nie?
No. Możesz.
Dobra, pytam.
Dobra, pytaj.
Ile?
Dzie- dziewięćdziesiąt tempa ma.
No, mów. Ja znam tylko dwóch grywalnych lewych pomocników.
<laughs> Jakich pomocników? Ja ci powiedziałem, że to...
Lewych, lewych, lewych obrońców.
A, a dlaczego myślisz o lewym?
No, bo prawego żadnego jest.
<laughs> A jaki jest drugi lewy w Hiszpanii?
No, Marcelo i Alba.
<clears throat> Aha, no dobra, no dobra.
Czyli lewy.
No dobra. A nawet na Mistrzostwach Polski miałem go w składzie, na tej pozycji. Bo uważam go za najlepszego na tej pozycji. Obrońca szybki, dziewięćdziesiąt tempa, tyle wyciągnąłeś. <laughs> Jest Hiszpanem. I nie gra w klubie takim topowym.
To nie wiem. Chyba chuj.
<clears throat>
Poddaję się, nie wiem.
No niestety, to był De Marcos. Czy znasz go?
Tak, aha, ten klub.
O.
Aha.
On jest Athletic, Athletic Bilbao.
Oni są czwarci chyba, nie?
Wątpię.
Weź sprawdź, ale to jest z ciekawości.
Ale sprawdzałem, na pewno w trójce nie byli.
A jeszcze specjalnie sprawdziłeś, bo nie wiedziałeś?
Tak, tak, sprawdzałem, ale nie, nie. Kiedyś byli w czołówce, teraz są na ósmym.
O Boże.
Także no dwa do dwóch. Dwa razy zgadłeś, dwa razy przegrałeś. No niestety quicksellujemy tą paczkę, tak patrzę, ale no nic tutaj nie ma, powiedzmy.
Dobra, czyli os- ostatni, tak?
Tak jest, ostatnia szansa przed tobą. I co tym razem? Czy będzie boom, czy nie będzie boom, boom, boom? Się zaraz o tym przekonamy. Zaraz ci powiem, czy w tej paczce faktycznie coś jest. No i...
Nie, nie ma.
<laughs> No i na pewno go znasz.
Aha.
I tyle mogę ci powiedzieć.
Super. Dobra, standardowo B P L.
Nie.
Serie A.
Nie.
Hiszpańska.
Tak.
Święta Trójca.
Tak. Jest Francuzem
Mhm.
i obrońcą.
Nie musiałeś tego mówić, bo tam jest tylko, ja tylko dwóch znam w zasadzie, więc to jest Varane.
<clears throat> Mhm. Tak. Tak jest.
No, to, to akurat nie było trudne.
<laughs> O, no dobra. No to bierzemy do klubu. Także trzy razy odgadłeś, dwa razy niestety nie. Także to myślę dobry wynik.
No, sześćdziesiąt procent, no.
Dobry wynik, dobry wynik.
Zobacz, będę dawać takie podpowiedzi, że nic nie trafisz.
O. <laughs>
Dobra, więc teraz trochę ja się na nim zemszczę. Mam nadzieję, że uda mi się sprawić, by żadnej karty nie trafił, a w ogóle jakbyśmy squicksellowali Ronaldo, to byłbym w niebie.
No bez przesady.
O, dobra. Okej, no.
Co zos- zostawiamy?
<laughs> Nie, nie jestem pewien, czy, czy trafisz tego zawodnika. Ale możemy zrobić tak, że weźmiemy drugiego pod względem overalla, bo tego na pewno znasz.
Mm.
Przynajmniej taki tak, no ja znam, tak?
No dobra.
Dobra. Więc no pytaj śmiało.
Czy jest to zawodnik z B P L?
Ależ owczy, oczywiście.
O, to już jest dobrze, to już jest progres.
No, no.
Eee, czy jest to zawodnik z najlepszej czwórki lidze angielskiej?
Kto tam jest w najlepszej czwórce, ale nie jest na pewno.
A nie jest?
<laughs> Nie, ale no, bo Manchester, tak, United, Chelsea, to nie, zdecydowanie nie.
<laughs> No nie jest. No United, Arsenal, Chelsea, City. To nie. Czy jest to mm, zawodnik z pola? Czy bram? To, no, zawodnik z pola.
No tak, tak, to jest zawodnik z pola i tu w tym momencie dam ci podpowiedź.
Tak.
Jest jego babka, to jest prawdopodobnie, pochodzi z wysp, tak, czyli z Anglii. No kurwa, dobra, z wysp. <laughs> No i, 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 i no jest całkiem wysoki jak na środkowo.
<laughs> Jak na środkowego pomocnika, prawdopodobnie, tak? <laughs>
<laughs> Zjebałem. Ma pięć gwiazdek słabszej nogi.
O kurde. Czyli tak.
Mogę ci jeszcze jedną dać podpowiedź, jak chcesz.
No, dawaj.
Wydaje mi się, że jest rudy.
<laughs>
Nie <laughs> wiem, czy to ci coś pomoże, ale...
Rudy z Ligi Angielskiej, ee, z jakiegoś słabszego klubu i w polu.
I w polu, nie? Gra.
Czy to jest środkowy pomocnik?
Tak, zgadza się. Jeszcze masz trzy szanse.
Tak. E, i czy możesz mi powiedzieć jego overall?
siedemdziesiąt osiem.
siedemdziesiąt osiem, Anglik, e, środek pomocy, wysoki.
Mhm.
Pięć gwiazdek słabszej nogi. To mnie, to mnie najbardziej e, zastanawia, te pięć gwiazdek słabszej nogi, bo na tym się tak za bardzo <laughs> nie skupiałem, nie odrobiłem lekcji.
Tak, tak.
Mama, mówiłaś? Nie. No. Czy ten zawodnik gra w Evertonie?
Tak, zgadza się.
No i tutaj już się wszystko rozjaśnia. <clears throat> No ale właśnie, no tutaj bym powiedział ten McCarthy, ale ten McCarthy to nie jest. Jeszcze przychodzi mi na myśl...
A McCarthy nie jest ze Szkocji?
A z Irlandii on jest.
No właśnie.
<laughs> No właśnie, no właśnie. Mm, czyli jeszcze miałbym jedną, jedną szansę.
Mhm.
E, <clears throat> Dobra. Czy...
Czy jego nazwisko zaczyna się w przedziale od A do F?
Tak.
Czy to jest Barkley?
Tak, zgadza się.
Jest! Kurwa. Nice! <laughs> O, mało.
No, a wiesz co, to był jeszcze in, Inler, ale...
Aha, no to Inlera bym nie znał.
<laughs> No właśnie, dlatego, dlatego mówię, no.
Na Napoli, Szwajcaria. Że to będzie McCarthy, bo to, bo jak Rudy powiedziałeś, to w ogóle, nie?
McCarthy. No bo on taką ma kartę, taką...
No, no, no.
Dobra, kolejna paczuszka. Zobaczymy tym razem, jak się Oskar pisze.
Poproszę jakąś lepszą kartę, z-, bardziej znaną <laughs> może.
No, znany to on jest.
Znany jest.
Tak, tak, tak.
Zobaczymy, jak z jego wartością będzie za momencik. No dobra, czy to jest Liga Hiszpańska?
Nie.
Liga Niemiecka?
Nie.
Kur. Liga Angielska.
Nie.
Aha. <laughs>
Dobra, to teraz ci podpowiem, e, że gra w Serie A, a pochodzi z e, Ameryki e, Południowej, tak, północ, południe, tak, południowej.
No. Hmm. Ameryka Południowa.
Tak, czyli tam na dole, jakbyś nie wiedział.
Tak, wiem, wiem. Znam, znam geografię. Mam w małym paluszku. No dobra, czyli trzy szanse wykorzystane. No to zacznijmy tak. Yy,
Tak może ciekawostka, też ma pięć gwiazdek słabszej nogi.
czy jest to skrzydłowy?
Nie.
I tu już mamy problem. Czy jest to napastnik?
Nie. Jeszcze dwie szanse.
Czyli czy jest to pomocnik środkowy?
Tak.
Jaki jest jego overall?
osiemdziesiąt dwa.
osiemdziesiąt dwa. pięć gwiazdek słabszej nogi, Ameryka Południowa. Już nie mam więcej szans. <laughs> Dobra. Generalnie przychodzi mi tu na myśl Guarin, ale jeszcze się zastanowię chwilkę.
Dobra, nie ma problemu.
Myślę, że... Kto tam jeszcze może być, jak nie Guarin? E, Callejon? Skąd pochodzi Callejon?
Z Hiszpanii.
Jose Callejon. Aha, z Hiszpanii. Myślałem, że z Argentyny. <laughs> Przez chwilę. E, dobra, czyli Callejon to by nie był. Nie no, chyba... Chociaż jeszcze chwila. Tam jest Marquinhos z takich tych... Ale nie, to osiemdziesiąt dwa overall. E, to po upgrade'zie prawdopodobnie Guarin by miał to osiemdziesiąt dwa. Dobra, Guarin!
Niestety nie.
Kto to był? No, Hernanes, ciężko by było. Ciężko.
Ale, ale jest znany.
No.
Chciałem mówić, że za parę dni ma urodziny, ale <laughs> teraz mi ci nic nie pomogło.
Tak, tak. <laughs> Za parę dni. No to by było beka, no dobra.
Tak, QUICKSELL.
Czyli QUICKSELL jeden jeden.
Dobra, następna paczuszka już właśnie się otwiera, proszę Państwa.
Dobra, dobra.
No, a w niej... No, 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 no bym powiedział, że, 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 że nie. O, Santana jest przeniesiony, no proszę. I tego akurat nie wiedziałem. Dobra, wiesz co, tego kolesia prawdopodobnie znasz, ale yy, nie dam, nie dam ci go, bo, bo jestem miły.
Odpuszczamy? Czy nie? <laughs> Dobra. Dobra.
Po prostu dam ci żywą legendę, która właśnie nam się trafiła.
Żywą legendę. Żywa legenda.
Tak, żywa legenda.
<laughs> Ja już tylko mam w głowie Bendtnera albo Ronaldinho, ale to zobaczymy za momencik. Yy, czy gra w lidze niemieckiej?
Nie.
I tu już mamy problem. <laughs> Żywa legenda.
Tak.
I to nie Bendtner. I to już mi zaczyna śmierdzieć, bo jeżeli nie Liga Niemiecka...
Nie, to nie jest Lord.
No wiem, wiem, bo jak nie Liga Niemiecka, to ten, ale... No dobra, no to... Aż mi szkoda zapytać... Czy jest narodowości Brazylia?
Tak.
Czy to jest Ronaldinho?
Tak, zgadza się.
Tak, jest! <laughs> Ta żywa legenda, jak mi powiedziałeś, to tylko mi Ronaldinho i Bendtner e, przyszedł na myśl, tak.
A, nie, skliknowałem go.
Squeakse... No nieźle. Nie umiesz się bawić. <laughs> Dobra, <laughs> dobra.
Dobra.
Lecimy dalej. No to dwa jeden, no dwa jeden. Tutaj za dobra podpowiedź wręcz była.
No dobra, okej, dobra.
Mamy coś ciekawego?
Dobra.
Kolejny?
Tak, mamy, mamy dobrego zawodnika.
Dobra, no to czy to jest Liga Angielska?
Tak, zgadza się.
O, Liga Angielska od początku, wtedy zaczynamy. Czy zawodnik ten reprezentuje klub z tej czołowej czwórki?
Nie.
Nie. Kurde, znowu jakiś placek z dołu. A iść ta wy mnie.
No to nie jest y, słaby klub, ale...
Mhm.
A przypomnij mi tylko czwórkę?
<laughs> United City, Chelsea, Arsenal.
To na pewno nie.
Dobra. Mm. Jaki ma overall?
osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt. osiemdziesiąt. No dobra, no to będziemy się bawić dalej. E...
Czy jedna, jeszcze jedno pytanie i wtedy podpowiedź, tak?
Tak, tak. Czy jest to środkowy pomocnik?
Tak, zgadza się.
Środkowy pomocnik z osiemdziesiąt.
Tak.
Dobra.
Potrzebujesz podpowiedzi, czy nie?
No, lecisz.
Dobrze.
Wykorzystam.
Więc jakiś czas temu wysyłałem ci skład, y, który mi się jakby, no mnie marzy, tylko chciałbym zrobić. I wtedy y, on w nim był, natomiast kazałeś mi go zmienić.
<laughs> O kurde, to musiał być fest placek. <laughs> O Jezus. Czy to jest Anglik?
Tak.
Ale nie. Czy gra w Liverpoolu?
Tak.
Czy to jest Lallana?
Tak.
Yes, my friend. <laughs>
Jak tyś to zapomniał?
Tylko tą paczkę zostaw w tym. Ja potem zobaczę na filmie, czy ją zostawiłeś, żeby nie było QUICKSELLA, tak jak tej żywej legendy.
Dobra, okej. <laughs> Dobra. No.
Ostatnia. Czy się zrównam z tobą z punktami, czy cię wyprzedzę? Zaraz się okaże.
Yy, raczej wyprzedzisz.
No zobaczymy.
Dobra.
Co mi tam wylosujesz.
Pytaj, pytaj, pytaj.
Już?
Tak.
Czyli nic wielkiego boom, bo nie zrobiłeś jakiegoś hałasu.
To i tak bym nie zrobił.
<laughs> Tak? <laughs> Czyli może coś tam być. Czy to jest Liga Hiszpańska?
Nie.
Liga Angielska.
Nie.
O, Liga Niemiecka.
Nie.
A i znowu włoska.
Podpowiedź. Ech.
<laughs> Dobra, no.
Dobra. Mm. Pochodzi z Argentyny.
No to już słaba <laughs> podpowiedź z Argentyny.
No.
E, jaki ma overall?
osiemdziesiąt dwa.
osiemdziesiąt dwa Argentyna, czy z Serie A pochodzi?
Nie. Została ci jedna?
Nie.
Tak, jedna.
Nie, no jak jedna? No powiedziałem trzy ligi i teraz czwartą zapytałem.
No, czekaj.
I o overall.
No, no to masz pięć, siedem, czyli dwie.
Aha, no to pięć. No jeszcze dwie.
Matko jedyna, ale specjalnie tutaj pojechał.
Nie może wygrać.
To, to z której ligi on może być? Nie angielska, nie hiszpańska, to jakieś...
Topowa, topowa.
Czyli pewnie... E, jaki overall to był?
osiemdziesiąt dwa.
osiemdziesiąt dwa. No to wiadomo, czy jest to zawodnik z, z P S G?
Tak.
No i tutaj już widzisz, a? <laughs> Chciał wykiwać Freda, to Fred <laughs> wykiwa ciebie, ale dobra. Oś-, osiemdziesiąt dwa overall. Teraz tak sobie mm, myślę, czy to może być Lavezzi. Mam jeszcze jedno pytanie, to czy to jest... E, czy ten zawodnik ma osiemdziesiąt siedem pace'a?
Tak, zgadza się.
Lavezzi.
Tak, zgadza się.
Jest! Ale chciałeś mnie pojechać tutaj, chciałeś mnie pojechać, jak nie podpowiedziałeś ligi, jak tych trzech nie zgadnąłem, że to Argentyńczyk, także no dzięki wielkie, ja wygrywam cztery do jednego, e, nie, <laughs> cztery trzy w sumie, cztery trzy, bo, bo ja zgadłem cztery, e, ty zgadłeś trzy, także dzięki wielkie za oglądanie.
No, no dokładnie.
Dzisiaj ze mną był, e, Kuba, którego kanał znajdziecie poniżej, RandomGuyShow, subskrybujcie, ma już, e, kilkanaście subskrybentów, piętnaście?
No. piętnaście już chyba, no, no. A jeszcze żadnego filmu.
piętnaście, nie ma filmu, a już ma subskrybentów.
No, dokładnie.
To jest ciekawe. A co będzie wkrótce, to już sami się przekonacie. Dzięki wielkie, trzymajcie się, na razie.
No. See ya!
Chcę mieć zasłonięte oczy, jakby coś wypadło, to wtedy.
Mm.
<laughs> Lona.
A zapamiętałeś, że ci go wysyłałem, czy?
No, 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 pamiętam.
No proszę.
<laughs> Oho, i mam informa, tak z niczego. Także można, można, nie wiem.
To dodaj to do tego pałka openingu.
Koniecznie zasubskrybuj mój kanał, w innym przypadku skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.